Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Tomoden vlogu. Dzisiaj przepiękna pogoda. Nie wiem, czy będzie widać, ale jak mnie nie widać, znaczy się, że pięknie przepaliło. Piękne słońce, także oczywiście nakładki przeciwsłoneczne muszą być, czyli szybki. A tutaj screenshotcik oczywiście z GTA. Tutaj, jak widzicie, zasiada nie kto inny jak Franklin. Tutaj ja w garniaku Kiryu Kazumy z Yakuzy. Tak, zacząłem grać w Yakuzę 0. Na razie nie mam reszty sagi. Może kiedyś. Czy będą let's playe? Nie planuję. <laughs> Na razie nie. Na razie to ja, mordeczki, planuję spacer i zakupy. A przy okazji fajna koszuleczka. Parę miesięcy temu kupiona w nieistniejącym już sklepie. Lecę, mordeczki, będzie się działo. Pierdut. No i mordeczki, jeszcze sprawdzam pogodę dla alergików. Alternaria, tutaj na twojej pogodzie to chyba najlepsza jest właśnie pogoda dla alergików. Brzoza i topola. Olsza, chyba też mam na olchę alergię, ale nie jestem pewny. Ale brzoza i topola to na pewno. Dobra, czas łyknąć leki. Mordeczki, jak dla mnie na alergię, na katar sienny, dobra jest Allegra, bo po prostu nie usypia to. Przy okazji oczywiście dzbanek filtrujący. No i co? I oczywiście kubeczek z Primavery. No to machnią. Tak, mordeczki, jestem alergikiem i to kurde od urodzenia. A leki tego typu co Allegra, no to biorę jak pyli po prostu. A teraz, no wiadomo jak to jest. Wiosna, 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 ach to ty. No i mordeczki, śmigam. Oczywiście bransoletka, mój prototyp musi być. Perfumy dzisiaj takie. Here and Now od Sir Olivera.
Dziewicze psiknięcie. Pięknie pachnie. Kupiłem na promocji. Teraz już nie ma tej promocji w Rossmannie, ale oczywiście co? Jak dorwiecie, to oczywiście dajcie znać. Jak dorwiecie promocję, dajcie znać w komentarzach. Pierdut, lecę. No i mordeczki, jestem już na chacie. Wiosna pełną gębą, chociaż nie do końca są jeszcze liście na drzewach, ale są kwiatki. Zaraz wam pokażę zresztą. Niestety nie wiem, jak się te kwiatki nazywają, ale tutaj zaraz są przy ścieżce rowerowej. O, proszę bardzo. Takie ładne kwiatuszki. Forsycja to to nie jest. Jak wiecie, co to jest, dajcie znać. A tu chyba fiołki, jeśli się nie mylę. Chociaż nie, za duże. Florystą to ja nie jestem. A tutaj mlecyk. Chyba pierwszy w sezonie. A fiołki to tutaj mamy. Kurde, bardzo ładnie wyglądają w tym świetle. Aż muszę zrobić foteczkę. Ale mordeczki, chyba leki jeszcze nie zaczęły działać, bo oczywiście leje się i z nosa, i z oczu. Tak jest. Alergia mnie znowu dopadła. No i mordeczki, jestem już na osiedlu Majówka. Za mną ten pawilonik, gdzie jest sklep mięsno-wędliniarski Pycha, ale raczej nie będę się tam wybierał, chociaż może, bo wiecie, no ja jeszcze akurat się wybieram na spacer, więc wędlinę tak nosić trochę nie bardzo. A tu jest szkoła muzyczna, szkoła jedenastka, podstawówka, a ja się udaję tutaj do Lidla. Trzeba zrobić zakupy. Pierdut. Mordeczki, patrzcie, co tutaj znalazłem w Lidlu. Niestety zostały się tylko i wyłącznie gryfońskie kubki. 20 zł. Są jeszcze jakieś figurki wielkanocne, to chyba te. Takich klocków to ja kompletnie nie znam. O, jest Minecraft. Ale ceny nie widać.
Mordeczki, zobaczcie, co znalazłem. Jajo marcepanowe za przecena niewielka, bo 25%. Ale zobaczcie, to jest wielkości mojej ręki. Biorę. Mordeczki, ja już po zakupach dorwałem takie poki Miyazaki Yuzu Flavor, czyli cytrynowe. No i oczywiście do nawodnienia osi. Pierdut, lecimy. A mordeczki tutaj przy ulicy, chyba to jest Miedziana, ale nie jestem pewny do końca. Tutaj mamy Żabkę na Granicznej, tam jest Centrum Usług Społecznych, czyli dawny MOPS. Mamy tutaj nowy mural mojego ziomeczka Komara. Świeżutki. Zaraz wam pokażę, jak to u niego, trochę taka psychodela. A tutaj jest podpisane Komart, bo tak się nazywa jego strona. Październik 2023. Także widzicie, jest bardzo świeżutkie, fajny mural. Naprawdę kozak. Jak wiecie, bardzo lubię street art. No i mordeczki, jestem tutaj na tarasie nad skałkami. Za mną oczywiście sąd rejonowy. Tam daleko na horyzoncie Góra Święty Krzyż. Jest pięknie. A tutaj łopocze flaga Polski. No i mordeczki, śmigam już dalej na zakupy. Teraz Galeria Skałka. To jest bardziej pasaż handlowy. Jak słyszycie, potężnie piździ. Ale kurde, ciepło jest. No, a później idę na obiadek. Prawdopodobnie rybka z miód malina. O, forsycje są. Już kwitną. I proszę, proszę, tutaj przy Staszica już pięknie zakwitła forsycja. A mordeczki tutaj, proszę bardzo, przy alei koło Galerii Skałka będą już w tym sezonie, będzie wypożyczalnia rowerów Starbike.
No ale chyba będą tylko dwukołowce, więc ja odpadam oczywiście. A tutaj jeszcze, opa, zobaczcie, buduje się blok mieszkalny chyba, tak mi się wydaje. Także dzieje się w Starachowicach. A teraz mordeczki, zobaczcie, gdzie zawitałem. Batpol. O proszę, akurat można sobie kurtki na zimę, na kolejny sezon kupić. Albo dla dzieciaków też na promocji. Tutaj 30%, a tutaj wszystkie kurtki zimowe po 20 zł za sztukę. Ja nie potrzebuję, bo mam, kupowałem w ubiegłym sezonie. A teraz idę w półki. Pierdół. Mordeczki, zobaczcie, jakie adidasy męskie. Rozmiar 42 albo ósemka brytyjska. Kurde. Przepiękne. Oczywiście nie mój rozmiar, ale może ktoś znajdzie dla siebie. Tutaj jeszcze takie Asicsy. Asicsy są w rozmiarze, oj, już wam mówię, 44. Euro 44. Cena 250. Aha, i tutaj w tej alejce, tutaj w Batpolu są teraz duże rozmiary, zarówno męskie, jak i damskie. O, a tutaj mamy jakieś cycling shoes, czyli kolarskie buty. 40 za 120. A tutaj jakieś takie nieznane S Minish Sports STB. Kurczę, nie znam. A jeszcze po drugiej stronie są. A tu właśnie wszystko jest wymieszane. A, o kurde. O, ja pier papier. Bialetti. Kawiarka Bialetti. A tu mordeczki chyba kompletna kawiarka Bialetti, bo tam nie było tego chyba uchwytu. Bialetti to jest bardzo dobra włoska marka kawiarek. 95 zł. Ja mam swoją, nie Bialetti, ale też dobra. A tutaj mamy co?
Blok na noże. Piłka fitnessowa i taki kosz 3-litrowy na śmiecie. A tutaj trochę właśnie kobiecego, jak widzicie. Aha, i tutaj mamy również na koszach. W koszach mamy trochę takich właśnie różności. A tu mordeczki, zobaczcie. Treningowe rękawice Everlasta bokserskie. Tutaj mamy jakiś, nie wiem nawet co to jest. Jakiś może roller. Piłka do jogi, taka fitnessowa. Fajne buty damskie oczywiście. Więcej butów jeszcze. Trochę zastawy. No kurde. Co jak co, ale nie spodziewałem się, że będzie taki wybór. Tu mamy oczywiście dziecięce. I tam właśnie widziałem, jak widziałem, to jest zniżka właśnie na dziecięce ubrania. Tutaj mamy odzież męską. Prawdziwy facet różu się nie boi, ale oczywiście to nie na mnie. O proszę. Fajna koszula. Denimowa. Tak, XL-ka. Nie nadaje się na mnie. A tu mamy buty derby, no trochę wysłużone. Tutaj myślę, że to są klasyczne monki. Skórzane. Rozmiar 43. A właśnie te. Rozmiar 45, czyli te by były na mnie za duże. Ale nie potrzebuję, bo mam. Fajne takie zamszowe trzewiki, chociaż... No właśnie nie wiem, jaki to jest rodzaj buta. Rozmiar 44. Ja to noszę 45, ale to ze sportowych. A tutaj mamy jeszcze taką fajną, pojemną torbę sportową Umbro. Klasa. Oho. Sweterki, marynarki. Jeszcze więcej swetrów. Kurde, jest co wybierać. O kurde, Nike. Może trochę zaniedbane najeczki, ale można by odnowić. O, ściorane. Trochę. Przeciorane. Ale jeśli lubicie tego typu wsuwane buty i możecie takie nosić, ja nie mogę, to proszę bardzo, takie file gdzieś rozmiar 44, a Nie, 43. To możliwe, że to jest cena. Jeszcze więcej koszul. A teraz, mordeczki, jestem w tym małym lumpeksiku koło Stokrotki, niedaleko hydraulicznego. I patrzcie, co znalazłem. Nie na siebie, ale XL-ka Adidasa. Bardzo fajna. Zaraz zobaczę jeszcze, co tutaj mają. Bo jest tego naprawdę dużo. Mordeczki. Polówka z kapy. 3XL. Tu jest metrówka. Patrzcie. 66 praktycznie w klacie. Biorę. Mordeczki, ten lumpeks jest tutaj, odzież zachodnia, ale najważniejsze, tylko i wyłącznie gotówka. Ale tu przy Stokrotce mamy akurat bankomat. Nie lubię, kurde, Euronetu. Euronet, dobrze mówię? Bo mi się mylą, kurde. Tak, Euronet. Kiedyś mi Euronet zjadł kartę, więc są zawodne. Dlatego oczywiście myk, myk, lecimy blik. Przy okazji ten bankomat najmniejszy nominał 50 wypluwa. To pamiętajcie o tym. Lecę zapłacić 8 zł będzie kosztować, a ja zaraz będę miał polóweczkę Kappa oryginału 3XL. Mordeczki, lecę na obiad, bo już padam z głodu. Miód malina, wiem, że dzisiaj rybkę mają. Zobaczymy, czy są warunki, żeby nagrywać. Niestety, nadal nie mam mikrofonu, trzeba będzie w to zainwestować. Ale póki co lecę. Piździ strasznie. Mordeczki, zmiana planów. Rybka panierowana się skończyła, a tam akurat w tej rybce pod pierzynką tam pomidory, co mnie pasuje do ryby. Proszę bardzo, karczek po zbójnicku, kompocik i lecę. Oczywiście nagrywać szama vlog. No i mordeczki pojedzone. Oczywiście będzie z tego szama vlog. Jeśli nie będzie czegoś słychać, to po prostu dodam napisy. Teraz idę tutaj do Rossmanna, bo jest promocja na karmę dla kota. Szeba.
Dobrze mówię? Chyba Sheba. Przy okazji, kurde, parkomat zrobili tutaj. Czyli płatny będzie parking. Dobra, lecę, pierdut. Mordeczki, te perfumy, co ja kupiłem, są na promocji. To są te właśnie, Here and Now. A jeszcze tutaj są jakieś So Pure, ale tych nie znam. Jest też Tom Tailor na promce, kurde. Ale ostatnio kupowałem, to nie potrzebuję. A jestem oczywiście w Rossmannie tutaj. No kurde, są promki. A tutaj szama dla Figona. Okej, mordeczki, w końcu, kurde, będzie trochę odpoczynku. Wracam na chatę. No i mordeczki, jak widzicie, już na chacie. Oglądam tutaj właśnie sobie vlogi z Japonii u Gabriela Hyodo, a tu mam takie oto paluszki Poki o smaku yuzu. Yuzu to jest taki cytrus. I jest też sos sojowy. Właśnie Kikkoman Yuzu. Muszę go kiedyś sobie spróbować, ale to nie teraz. Tymczasem trzymajcie się, wielkie pozdro, elo, pierdut.